Zagłosowałem.
Płoń, płoń.
Puśćmy go teraz na dno.
Ale mamy skarb właśnie, nie?
Woda mnie zalewa.
Znowu mamy skarb i znowu statek pójdzie na dno.
Woda się... Woda, woda, woda się nalewa? Nie, niech, niech płonie. Let it burn.
Pomóżcie mi.
Nie.
Tak powoli się jara. O, na, na dole już też się jara.
Co, co, czy, czym ty robisz? Tym?
E, jak, jak użyjesz Q, to masz tę tę.
A, do rzucania. No tak. Dobra, to nie wchodźcie tam, niech spłonie.
Ej, a ja bym podniósł kotwicę jeszcze i bym sprawił, że niech on sobie płynie w tej jeszcze.
O panie, rekin, rekin tu jest. Padaj, Onix.
Poziom wody już jest wysoki.
No i bardzo dobrze.
Wypuśćcie mnie szybko, no.
Nie.
Jeszcze ja tylko odwinę żagle i sobie jeszcze płyniesz.
Tak. No i płyniesz w ostatni rejs.
Okej.
<laughs> Uważaj, bo cię rekin pierdoli, Devi. Bo jest przy tym. Ostatni rejs Onista. Jak, jak, jak
Aha.
Kanał.
wikingowie na łodzi, nie? Wiesz, ten ostatni rejs. Tam jedna strzała podpala go. Tak, zagrajmy na jego...
Jesteście okropni.
Jeszcze na wyspę wpływa. I ta czaszka, która tam się pojawiła tak nagle. No. No i tym
Dobra.